Nie mówię, że będzie łatwo. Mówię, że będzie warto. Odwaga jest bezcenna. Miano odważnego jest nienabijalne na jakikolwiek srebrnik. Nie zabierasz nic z tego świata. Jedynie zostawiasz po sobie coś, czego tobie nikt nie zabierze. Honor, szlachetność i pamięć prawdziwych przyjaciół. Czy ci, których masz teraz, oddadzą za ciebie więcej niż lubię to we własnych telefonach? Zajrzyj do sejfu i do swojego serca. Co zapełnione da ci prawdziwe szczęście? Ściskanie w ręku monety czy szczerej dłoni? Pisanie kolejnego komentarza w internecie? Czy pisanie swojej legendy za życia? Odpowiedz sam przed sobą. Było warto?